A jednak do 3 razy sztuka albo sztukateria. Mamy ramki i to fachowo podklejone taśmą, aby klej zdążył związać.
Ta taśma jest przydatna przy takim przyklejaniu sztukaterii.
Dwa mrugnięcia i ramki lądują na ścianie. Jednak na podłodze też. Ale już chyba nic złego nie może się stać. Przepraszam, wykrakałem. Jedno słowo, a wyraża tak wiele. Na szczęście teraz się już wszystko trzyma. Czas na ostatni etap, czyli położenie akrylu i poprawki kosmetyczne.
To skończył pan, tak?
Skończyłem. Chwilę to przepraszam, przeciągnęło się. Klej mi trochę popłynął, bo jest jednak ciepło.
No, troszeczkę widać, że panu tutaj...
To jest akryl. On jest tak zostawiony po prostu do wyschnięcia, bo jak będą Państwo przygotowywać, to farba się i tak tutaj połączy. Chciałbym tylko worek na śmieci.
No tak. Przyniosę panu. Dobrze.
Poproszę, ja spakuję też swoje rzeczy i będę uciekał.
Pan użył słowa uciekał? Zaczynam nabierać podejrzeń.
To jeśli mogę do tego worka poprosić, bo tu częściowo on jest wykorzystany.
Ale bardzo sprytnie pan pochował listwy te źle ucięte do worka. Było blisko.
Fachowiec może nie idealny, ale za to sam po sobie posprzątał. Można się rozliczać.
Proszę bardzo, tak jak się umawialiśmy.
Dziękuję.
No dobrze, to odprowadzisz pana, tak?
Tak, odprowadzę pana.
Pan dosłownie ucieka, a my ocenimy teraz jego pracę z bliska.
Wygląda na pierwszy rzut oka, że jest w porządku. Jedynie co mnie boli, to jest ten nieszczęsny silikon akrylowy. Jakby nadmiar tego silikonu pan zdjął mokrą gąbeczką, to by było wtedy idealnie, bo tego się już nie zamaluje, to będzie widać. 450 zł za taką pracę za dużo.